Dzisiaj fundusze europejskie zaprowadzą nas do początku świata. Do początku świata? Co to jest ten początek świata? Dzisiaj fundusze europejskie zaprowadzą nas do początku świata. Sami piszą o sobie, że są miejscem, gdzie świat zaczyna się dla tych, którzy myśleli już, że ich świat się skończył. Dla tych, w których życiu pojawił się wyjątkowy człowiek. Wyjątkowy, bo z niepełnosprawnościami. Dzięki Fundacji Początek Świata w Swarzędzu zrodziła się inicjatywa z doświadczeń, marzeń oraz chęci kompleksowej pomocy. To miejsce przeznaczone dla całych rodzin. Fundusze europejskie pomagają fundacji wyróżniać się i być czymś szczególnym w życiu wielu osób.
Nazywam się Aleksandra Skraburska, jestem prezesem zarządu Fundacji Początek Świata. Dlaczego Początek Świata? Bo trochę przewrotnie, dlatego że często rodzice dzieci z niepełnosprawnościami mówią o tym, że jak rodzi się dziecko z niepełnosprawnością, że to jest koniec świata. Natomiast my tutaj rozpoczynamy ten świat trochę inaczej, trochę inny świat, bo wiadomo, z zupełnie innym nastawieniem wchodzimy w pewne rzeczy. Przychodzą do nas dzieci, które czasami na wejściu są zupełnie innymi dziećmi niż po miesiącu, po dwóch, trzech miesiącach, bo po pół roku i nigdy nie wiemy, w którą stronę to niestety pójdzie, tak? Bo chcielibyśmy, żeby to szło w górę. A jeśli coś stanie w miejscu, to po prostu wszyscy siadamy i myślimy, co zrobić, żeby było inaczej, jak to poprawić. Tak jak każde inne dziecko jest w systemie edukacji, tak samo my tutaj ten system edukacji oferujemy i dzieci w naszej szkole mogą realizować obowiązek szkolny. Staramy się współpracować też z rodzicami, być na bieżąco, co się dzieje u nich, jak możemy im pomóc. Czym jest szczęście? Szczęście dla każdego z naszych dzieci jest czymś innym. Dla jednego to będzie po prostu pełny talerz jedzenia, dla innego to będzie kąpiel w kulkach, dla innego przyjście mamy. Każdy z naszych dzieciaków na inne rzeczy reaguje, ale każdy z nich potrafi też to szczęście wyrazić. Dodatkowe rzeczy, które robimy dla rodzin, dla rodziców, czy też dla dzieci, czyli dodatkowe terapie, czy zajęcia właśnie wytchnieniowe dla rodziców, czy fitness dla rodziców, tak? To są zajęcia, które już są dofinansowywane między innymi z funduszy europejskich. Dzięki takim dodatkowym funduszom jesteśmy w stanie dać więcej niż tylko to, co oferuje szkoła. I mieszkańcy Okolic mogą wybrać coś, co im rzeczywiście pasuje i coś, co spełnia ich oczekiwania i jest im po prostu potrzebne, żeby to swoje życie gdzieś w jakiś sposób też no, pokolorować.
Czy można powiedzieć coś więcej? Dzięki funduszom europejskim miejsca takie jak Fundacja Początek Świata w Swarzędzu mają środki na pomoc. Ale nie jest to zwykła pomoc. To są działania, które pomagają nie tylko odnaleźć się w świecie osobom tego potrzebującym. To działania budujące przyszłość. Przyszłość, w której każdy ma szansę na lepsze życie. Obecnie trwają kolejne nabory wniosków w ramach konkursów i działań związanych z edukacją. Informacji o tematach i terminach szukajcie na funduszeue.wielkopolskie.pl. Zachęcam do subskrybowania kanału Fundusze Europejskie dla Wielkopolski, zostawiania łapek w górę oraz pisania komentarzy pod filmem. Być może macie też swoje historie związane z funduszami europejskimi.